Nie zepsucisz! Nie zepsucisz! Nie zepsucisz! Za ruski dar dziwo trafiło. A że to trafia tak rzadko, to można trollować, żeby jeszcze ludzi powkurwiać. Czekałem dziesięć minut na mapę, no ale inni dziesięć. O kurde.
Wow.
Oczywiście co robi Luszyn? Zamyka, a nie jednak nie. Kurwa, to nie ten pokój. A poszedłem w drugą stronę w ogóle. No ej no, serio. Czy na pewno chcesz opuścić to poczekalnię? Ja mam pięć H P. A ten gościu ma jakieś dwadzieścia.
Czy na pewno chcesz opuścić poczekalnię?
Co się widzę? Ej, to jest fate.
O, salut.
Co za łeb? Szybko, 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 szybko. Chuj. Za późno. Kurde. Do góry, po prawej i po lewej. <coughs> Z W. Ja tak robić Z W na odcinku. Bo czemu by nie? Jestem.
Jestem!
Eee, wziąłem sobie sushi.
Babciu, zrób mi kanapkę!
Proszę.
Kurwa, znów z tym...
Sushi.
Spróbuj kupić kanapkę.
Babciu, to jest zajebiste!
Szusi zajebisty.
Wpierdalaj. Kuki, ty nagrywasz czy mnie trolujesz?
Ja nagrywam.
A wstawisz to chociaż? Czy będzie jak wtedy? Kuki nagrywał jakieś trzy filmy ze mną i nie wstawił ani jednego.
No bo się usunąłem.
Pizda, a nie usunąłeś. Boli się fali hejt, fali hejtu. Jeszcze odkryją mój stary kanał. <laughs> Poznają mnie po głosie. Och, go away. Tam do góry. Tam gdzie cały czas idziemy. Z czym to jest to sushi? No jak on to robi?
Gdzie?
What the fuck, why the fuck die?
Nie wiem, tam siedzi.
No właśnie tam. Jak? Jaki rak?
So easy, what the f...
Czy na pewno zdążę później do poczekać? A to jest Polak! To dlaczego tak się nazwał ten?
Bo, bo po angielsku, a ty masz coś zaznaczone. Czy
Ești român? What the fuck?
Wygraliśmy?
Chodź no, no.
A, czekaj. Mm.
Nice! Ce faci, mă?
Ja bardzo zraczyłem, bo otwarłem pojemnik z sushi, znaczy taki, taką torebeczkę z sushi otwarłem zębami. Boże, nie z sushi, ja pierdolę, co ja mówię? Z wasabi. I mi się rozdarło. Mm. Pyszne.
Nie no, gdzie jest?
To był on? Co ty zrobiłeś? Kurwa, ten gościu cały czas kupuje ten rewolwer.
N-ai microfon sau ce?
Sam byś sobie takiego kupił pewnie. Kapa. Jem to sushi, wieprzowiny. Boże. Tak sobie myślę, czemu sushi jest z ryby, a nie na przykład z wołowiny, albo jagnięciny, albo konie. Nie zdążył, siedemnaście sekund masz. Chociaż to zjem. Na Z M siedemdziesiąt. Mm. Go B, go B, go B, go B. Jakby, jak przejebiemy na Vertigo, nie? Z tymi moimi statami jeden na zero na sześć. Ej, kto się uczy... Tu już siedzi po prawej. Kto się uczy smoków na Vertigo?
Ja, ja nagram.
To będzie tak niepotrzebne nikomu, przecież nikt normalny nie gra na Vertigo. No w sumie tak, widzisz, co on napisał? On ma rację. What the fuck you playing with this revolver? The revolver sucks. Człowieku, po chuj ci ten rewolwer. Za łeb. Naprawdę, no. Ten ziomek jest tak głupi. On ma am, am duck, a na zdjęciu ma kurwa gołębia. Co to jest? <laughs> To jest gołąb, no kurwa. Co za łeb? Hey dude, I'm duck. You have fucking pigeon on your on your profile. Why? What the fuck? <laughs>
I potem.
Okay. What the fuck? Nice. Grzecznie się, znaczy, dobra, może kulturalnie się go nie spytałem, ale no. <laughs> Od razu mnie chce kikać. Ale jemu chyba o to chodzi, że on zmienia sobie to zdjęcie i potem tak wiesz, tak wkurza ludzi. Kurde. Ej, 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 znaczy w sensie czeka na to, aż ktoś się spyta i potem go kikuje. Ja będę zły.
Szkoda, że na to się nie da skoczyć.
<laughs> Ale da się tam rzucić smoka. Ej, zaraz to obczaję, czy tam się da rzucić smoka. Dzięki za awę. A ty idziesz awą, serio? Chodź szybko. Kurwa, ty raku pieprzony.
Ty raku pieprzony. Why? For what? For what? Ty zły człowieku.
Seriously, I'm close.
Go away, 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 win, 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 win.
I go B. I go B.
Fuck your life.
I fuck your life.
Kurwa mać, no. Ja pierdolę, chciałem sprawdzić, czy tam się da rzucić smoka. Ja chyba wyjdę. Kurwa, on ma gołębie. <laughs> Co za łeb? Przepraszam. Rak. I zrobimy jeden na jeden na Vertigo? Ale takie wiesz? Takie zjebane. No, świetne, no. Szampański. Podsadź mnie tam. Oj, sorry, myślałem, że to wróg. Pojebało mi się trochę, sorry. Ej, myślałem, że mnie wywaliło z gry, bo mi się zacięła. Myślałem, że bana dostałem. <laughs> Mówię, za co? To przecież jedną osobę zabiję. Aha, bo on awczy. <laughs> Patrz na moje staty. Kurwa, spierda. Ej, idzie tam, idzie tam. Pomóż mi, pomóż. Wszyscy tu biegają. Jest! Jeszcze raz, jeszcze raz. Drugą stronę. Kurwa, wszedł tu. Gdzie mam rzucić tę smoka? Don't kill, don't kill them, don't kill them. Let's, let's have fun with everyone. Ej, wiem. Zrób tego. Zrób yy, plus right. I tak gramy. Jezu, nie da się grać. Ej, grasz tak? Oglądaj mnie, oglądaj mnie, oglądaj mnie. I don't have a spin bot, I just type in console plus right.
Don't have a spin bot, I just type in console plus right.
Ej, co to znaczy I K R? I kurwa rak? Nie za przycisk! Nie za przycisk! Nie za przycisk! No dawaj.
A co jest? Leci!
<laughs> Zabiłem! Zabiłem! Oni skakali, a ja im tak wlazłem i oni się odbili. Kurwa, nie! Nie! Kurwa! Wszyscy się zabili. Kill yourself, kill yourself. Czy na pewno chcesz opuścić do poczekalni? Kill yourself. Kill yourself. Shut in your house. Or jump and kill yourself. Right.
Kurwa, wszyscy spadli, a jednego z kosy wzięli. Najgorszy mecz ever. Czy ja poszukam tego Vertigo. Kalinka, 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 Kalinka. Na, na. Zabij go! Bo ja nie mogę, bo dostanę bana. Pobiłem ich. Co za łby? Oni się sami chcą, oni, oni są na tej mapie wszyscy są pojebani, oni sobie sami tam wchodzą w y, mołotowe, żeby dostać bana i w ogóle. Ciekawe, czy spadłem. Śmiesznie było.
Give me that knife right now.